Ba. Buzi. Bu, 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 bu. Bu, bu.
Piotruś, a co robisz? Bawisz się? Bawisz się w swoim nowym pokoiku? Tak? A powiedz mama. Powiedz mama. A powiedz tata. Powiedz tata. Nie chcesz mówić? A tata nagrywa. Do aparatu, no powiedz do aparatu mama. Powiedz mama. I to później będzie w laptopie. Powiedz mama. Powiedz mama. A powiedz tata. Powiedz tata. Nie uciekasz? Gdzie uciekasz? Tata nagrywa cię. A powiedz, jak Timmy robi?
Ba. Ba.
Tak robi.
Ba.
A jak piesek robi?
Oh, oh, oh.
A powiedz tata.
Tata.
Dobrze, a powiedz baba.
Papa.
A powiedz mama.
Mama. Tata. Mama. Yeah, yeah.
Lala mówisz? A gdzie Ala jest? Gdzie Ala?
Mama.
Gdzie Ala jest?
Bu.
Nie.
Bu.
Pojechała, nie ma Ali, tak?
Mi. Ma.
No.
Ma.
No.
Ma.
Tak, tu szalejesz na swoim nowym łóżku, tak? Nowe łóżko masz?
Ma. Ma.
A jak owieczki robiły? I co one robiły? Co owieczki robiły? Jadły trawę? Trawę jadły owieczki, tak? Jak jadły? Tak, tak, miam, miam robiły, tak? Ty, a co ty? Nie, nie odsuwamy łóżka. Łóżka się nie odsuwa. Ty szalejesz? Tak, szalejesz? O, piłka się znalazła, tak? Za łóżkiem. Odejdź, odejdź. Odejdź, bo tata przesuwa łóżko. O, O. Dobrze. Dobrze. Mhm. A daj żółwika tacie. Daj żółwika. Żółwik. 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 A. Dobrze. No dobra. Koniec nagrywania. Zrób papa do aparatu, papa, bo już tata wyłącza, no. Zrób papa. Piotruś. Ej, łobuz. Zrób papa. I tata wyłącza, koniec. Zrób papa. Widzę, że ci nie w głowie papa robienie, tak?
Mama. Ma.